Tutaj czy jakieś tutaj skrzyneczki, już się kurczę... O Jezus! O się zląkłem. Joć!
Train station?
Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi, zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy Wolfensteina. Moi drodzy, trochę żeśmy sobie tutaj poeksplorowali. Um, gdzie ja tutaj chciałem jeszcze wejść, bo pamiętam... O tak, chyba tam. Czyż nie? Gdzieś tutaj, albo gdzieś tam dalej był... No dużo było miejsc, które oczywiście nie wiedziałem. O, teraz już wiem, że można... Jak się wychodzi przez okno takie? Jeszcze coś rozwalić? E, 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 czekaj, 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 czekaj. Znowu mam włączony tą. O. Magnetyczny scroll. No i jak tu się wychodzi? Jak się wychodzi przez to okno nieszczęsne? No i co mi dało rozbicie tego? Bez sensu, człowieku. Tu mam wyjść jakoś? O, tu się da. To ciekawe. Dobra, gdzieś tutaj widziałem... Może nie tutaj akurat, ale... Gdzieś, proszę ja was... O, szlak. Gdzieś, gdzieś była ta czerwona skrzyneczka, ale prawdopodobnie to było gdzieś indziej. O! Materiały, ja proszę, proszę. Jaki spostrzegawczy, jaka spostrzegawcza bestia ze mnie jest, no nie? O, jest! I jest księga mocy. O to chodzi, moi drodzy. Z księga mocy o to chodzi. <laughs> Księga mocy, moi drodzy. Dobra. Mm, jakie my tutaj mamy cele? Mamy magazyn i szpital. Odszukaj magazyn. Ty, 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 w nim książkę kodową. Pójdźmy najpierw tam. Ten szpital nie wygląda zbyt przyjaźnie. Okej, gdzie oni do mnie prują znowu już? Będziemy przy okazji zwiedzać oraz pruć do niemiaszków. Tutaj da się wejść. Nawet z łokcia nie da rady. Nie wiem, czy tutaj coś miałem już. O, tu wybite szyby widać. Pewnie nie ja zrobiłem. O la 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 la. Upsik. Dawaj tarczę. Kto mi to tutaj takie rzuca tymi mocami? Ej, no przecież ładuje się. Okej, a teraz trze- trójka? Hehehe. Działa. Poszedł won! Ojo, no jo.
Szlaken! Szlaken! Jeszcze jedno zostało. Żeby mnie tylko tutaj nie rozwalił zaraz. O! Jak dobrze. Ja widzę, że kolega tu się ostro pcha mi pod giwerkę. Proszę bardzo. Tak chciałeś, to masz. Kto tam jeszcze? Szlak! Ach, te niemiaszki. Dobra, muszę pójść z tego. Tam już mam zaraz na wykończeniu amunicję. Czy ja przypadkiem nie chciałem się przejść? A, poszedł. Okej. O, tarcza to dobrze zużywa. Dobra, dajcie mi tutaj giwerkę. Złota giwerka, proszę ja was. Okej, idziemy teraz tutaj, prościutko, tak. Tam jest nasza siedziba. Kiwie, kiwie. Czy ja tutaj zwiedzałem? Dobra, było mówione, że płotki plus, plus jakieś skrzynki to jest do wdrapywania się, wiadomo, wiadomo. Ale tutaj raczej nie widzę, żeby było coś do wdrapania się. Tutaj nie pociągniemy. Aha, dobra, czyli już widzę, jakie okna można rozdupcyć. To są, proszę was, okna takie przezroczyste. O, tak to ujmijmy. Hmm. Tutaj chyba nigdzie nie doskoczę. No niestety. Nie, no dobra. Gdzie mam iść? Gdzie mam cisnąć? Bo ja tu się zaraz pogubię i stracę mój ten, ten wątek. Nie wątek, tylko bardziej może cel naszej podróży. O, tak to ujmę. Tutaj. Przydałaby się w sumie amunicja. Dobra. Jakoś sobie damy radę chyba, co? Jezu, myślałem, że tutaj ktoś tutaj szedł. Czy tutaj jest coś ciekawego? Jakieś fanty fantastyczne dla mnie? Nie. Są beczki, może trzeba się gdzieś wdrapać? Nie. Zapisywanie gry. Oj. Tutaj na bank zaraz coś się wydarzy. Ja, amerykański, ja. Ej, kurczę, to nawet, nawet celne jest.
Ho, ho! Szlaken! Granaten! Dobra, gdzie jesteście? Cwaniaczki. No, chodźcie tutaj. A ja nie potrzebuję. Oż ty. Dobra, wybuchnij granatku. Ach, mnie tutaj zaskoczył. No faktycznie chyba upgrade w tą broń jest opłacalny, bo oni mają dużo do amunicji do niej, no nie? O lipcie, jak ona dobrze strzela. Czy tutaj jest coś ciekawego dla mnie? No i znowu w tą dziurę wpadłem. Jak zawsze. Ha. Hmm, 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 hmm. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie to... A, tak! To było tutaj, dobrze! Okej, przypomniałem już sobie. Wdrapmy się więc do góry. No nie, nie, tu i w lewo. O! I tutaj mam się... O, o proszę! No ja nie wierzę, no przecież ja bym w życiu na to nie wpadł. W życiu bym na to nie wpadł, żeby... No nie gadaj, no. Te drzwi się aż proszą o to, żeby tutaj coś było. No dobra, nie ma to nie ma, trudno. Gdzie mam iść? Tutaj mam iść. Okej. Skrzyneczka, czekaj, czekaj, czekaj. Nie, tutaj nic nie ma do wejścia. Z tyłu, za drzwiami nic nie ma. Uuu. Podróżujemy do magazynu. Czy tutaj będzie coś niebezpiecznego? Czy tutaj będzie coś niebezpiecznego? Ja się pytam. Czy magazyn? Poczekajcie, poczekajcie. Statystyki to były? Nie. Ulepsz wywiad. Magazyn jest siedem złotka i cztery... Coś tam, coś tam wywiadowcze. Dobra, tutaj coś mamy, na pewno złotko. O, dziękuję. To już widziałem z kilometra. A co to? Okej, jakaś pancerna koleżanka. Hmm. Pewnie trzeba tutaj do góry wejść, jak znam życie. Aha, rewelcie. I co dalej? <laughs> Jak wejść do góry całkiem? Hmm. No niby tutaj. Też do boku? No jak? Czemu nie mogę tu wejść? Pewnie mogę stąd, może tamtymi schodami. Hmm, kto to wie. Otwórz drzwi do magazynu. Chwilę, co? Nie będziesz mi tutaj mówić, co mam robić. Powyżej, okej.
Have you seen the general's assistant is in town again? I'm hit! The American is here!
No dobra, zapraszam.
No kozak jest ta brońka. Nic tutaj nie było ciekawego dla mnie? Nie. Młotek. Młotecek. Jest i pierwszy materiał. Tego nie można otworzyć. Patrzę. Nigdzie nie widzę błysz-, błyszczącego czegokolwiek. Okej, tutaj jest. Uuu. Brzmi złowieszczo. Ale niecelnie. Już poszedł do piasku. No i właśnie, jestem sobie jestem sobie na tym pięterku. No, ciężko by było, nie? Żebym nie mógł sobie wejść normalnie tutaj po schodkach. A co zobaczę, co to jest. Aha, okej. Dobra, jest i złotko. Tu nic nie widzę. Tu jest miotła stara jakaś. Szuflad nie mogę przeszukać? Nie, okej. Czyli mam teraz iść z powrotem, tak? Mhm. I którędy mam? O, dobra, te drzwi. O, nawet cutscenka się załączyła. No ale chyba to nie koniec magazynu, co? Bo tam dużo jeszcze złota do znalezienia miało być.
Sir, a spy has been reported in the area. No doubt the resistance is making another attempt on my life. The fools.
You must get to safety immediately, sir.
Very well. But you, place the guards on full alert. Yes, sir. Here, take this code book and put it in the safe. I'll be at my home. Contact me should there be any problems.
Yes, sir.
Zdążę go zdjąć? Czy będę musiał za nim latać gdzieś? Jakbym go pociągnął przecież z tej broni z tłumikiem tutaj. Och. No zniknął, no. Hmm.
Why have we been placed on
Jakby ja tutaj muszę iść, a na razie bym sobie pozwiedzał, co nie? Co my tutaj możemy dostać ciekawego w tym magazynie? Tu nic nie ma. Ale są skrzynki. Skrzynki jest, to jest to samo co drabina. Więc jeżeli są skrzynki, trzeba iść poniuchać. U, nawet na wejściu mamy tutaj. Co tu jest? Jest złoto. Dawaj złoto. Pięknie, trzy na siedem złotka. Słyszę, że ktoś biegnie.
Pięknie. Odstrzelenie od razu. Tu nic nie ma ciekawego. A, tam przez okno patrzą. To chyba tutaj ten gościu się kitrał. Co tutaj jest? Aha, wyjść. Ty weź mnie, nie strasz. Jeszcze ktoś? Zapraszam. Boże, jakie samobójce. No chodź. Dobra, nie chcesz, to ja nie idę, bo ja tutaj widziałem złotko. Prawda? Prawda. Zadawaj tu. Nie ma go. Coś jeszcze? Hmm. Złotko, dzięki. pięć na siedem. <laughs> O! Czemu ja to zrobiłem? No nie gadaj! Wszystko od początku? Eee... No co wy gradacie? Yeah! Ja nie wierzę. Nie no kurcz. Aż się odechciało. Dobra, gdzie są te drzwi? Dobra, to jest zamknięte, to muszę iść do góry. Gdzie się szło do góry? Już zapomniałem. A tu. No jać. Jeszcze ktoś tu jest? A, cześć. Chłop jak się utopił w ogóle w swojej krwi. Dobra, czy tutaj nie było przypadkiem złotka? Gdzieś. Nie wiem. Nie pamiętam, ale jestem zły, kurczę, no naprawdę. Ty możesz się odsunąć, gadzie jeden? W taki sposób zginąć. Jeny, a chciałem tylko po prostu zobaczyć to miejsce. Za szybko wcisnąłem. Dobra, pom, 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 pom. Patrz, jak go, kurde, hełm obronił. Uuu, ta la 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 la. Jać! Trzeba, kurczę, patrzeć na to przeładowanie, bo to może naprawdę być tutaj lipka. Tutaj nigdzie nie ma złotka? O to wiecie. Wszystko jest możliwe. Bo to są skrzynki. Hmm. Chyba nie ma. Nie. Dobra. Na pewno? Nic nie błyska nigdzie? Okej. Tutaj mamy złotko. Cyk, cyk, cyk. Nic więcej nie ma. Aha. Ciągniemy. Schodzimy na dół. Pyk. Da się to przy... O, pomif. Dziękuję. O to chodziło.
Ajajaj, pewnie podejrzewam, że tutaj było bardzo blisko tego, żeby...
So then I said, well, is your...
Czemu ja nie mogłem zabić? Niby coś tam pokazywało dziwnego. Okej, tutaj na pewno mnie nie było, bo nie zebrałem więcej materiałów wcześniej.
Now, I...
Okej. Trzeba będzie jeszcze do góry wejść pewnie. O, przeładowanie. Oż, ty mnie straszysz tutaj, jać. Szlaken! Nie! Nie, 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 pozwolę. Jezu, panika. O! Czekaj. Dobra jest. Jo cię sunę. Ale bym skończył, co? O! Dobra, naładujmy się. Ale mnie zaszli, kurde, ze wszystkich stron skubańce. No won! Dobra, to bierz, to bierz. Coś tu miga? Nie, tylko ta giwerka. Ale już jestem pełny w amunicję. Tu wszyscy zeszli z góry? Na to wygląda. Dobra, mamy czwarte złotko. Czy nie było jakiegoś złotka przypadkiem? Nie widać. Bez beki teraz będę lizał każdą ścianę jedną. Idzie z dołu ktoś? Hmm. Czy ja tu byłem? Dobra, piąte złotko. No złoto po prostu. <laughs> Co tam dalej było? A, to były te skrzynki. I ja, który... Kurczę. Dobra, idźmy tak. Chcę zobaczyć. A, widzicie. Tak to wygląda. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Otwieranie sejfu, pewnie tam będą te... A, okej. Myślałem, że tu będą jakieś dokumenty wywiadowcze, ale jednak nie. O, już. Go away.
Krzyczą, co? Krzyczą i krzyczą i krzyczą. Się nie mogli powstrzymać, poczekajcie. Złotko jakieś, coś tegoś? Materiały jakieś tegoś? Nie widać nic tutaj, chociaż tu są jakieś otwarte okna. Nie byłem tam, chyba u góry. A może i byłem? Byłem, byłem. Dobra. Właśnie pytanie, czy zebrałem wszystko. W samochodzie nic nie ma? W ogóle z czego ten samochód jest zrobiony, że taki pogięty? O! O! To będę wiedział, że na przyszłość można drzwi demontować. Czy tutaj coś jest ciekawego? Jak z tym coś zrobimy? Nie, walniemy, nic nie dzieje się. Eee. Kurde, mi musiał w pupcie strzelić, no. Bezczelny. No to chodźcie. Nikt was tutaj nie blokuje, dobra. Idziemy tutaj naprzeciwko, oni chyba są góry. Ojoj. Jeszcze ktoś tu jest. O! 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 Teraz mi mówicie, że to się da roz... Aha, a to, to chyba myślałem, że tu można przeszukiwać. Dobra, dobra, dobra. Nieważne. No ile ich tu? Jo, granatem w budynku. Weź się puknij w łeb, chłopie. <clears throat> Ilu ich tam jest do diabła jasnego? He. No chodź, no chodź. A, musiałem to zrobić. Nie mogłem się powstrzymać. Ja wszystko widzę. Co wy tam próbujecie zrobić niby? Ej, no. Jestem nieusatysfakcjonowany, bo mam dwa wywiady jeszcze do znalezienia. Może tutaj trzeba drabinką wejść, nie wiem. No ale ja tu już byłem, prawda?
Hmm. Teraz mnie zastanawia ten magiczny... Ja wiecie, jak strzeliłem sobie do skrzyneczek. Coś tu jest? Jak strzeliłem do tych skrzyneczek, znaczy do tych szafek, przepraszam, nie skrzyneczek, to mnie tak trochę to zastanowiło. Hmm. Nawet bardzo mnie to zastanowiło, że one tak jakby wypadają. Ale tam chyba nic w środku nie było takiego do zebrania fajnego. No nie wiem, nie wiem. Tutaj raczej nic nie ma. Chociaż szedłem tutaj, wszedłem chyba do tych drzwi? Nie wiem, w obu drzwiach, w obu miejscach już jakby byłem, tak mi się wydaje. Tutaj krążymy cały czas po tym budynku. Mhm. Dobra. Ewentualnie jeszcze można strzelić w jakąś szafkę, która tu będzie. Zastanawiające, czy jest gdzieś jeszcze coś, co mógłbym zwiedzić? Hm. Nie wiem. Ja w ogóle mam iść. Dobra, prowadź mnie. Psst. Nawet nie zauważyłem tych drzwi. A, powrót. No i ja nie wiem, gdzie te były. Ale złota jest dużo, także wiecie.
For some time now, the Kreisau Circle has been intercepting top-secret Nazi communications. Couldn't decode them.
Na wywiad to nie mam pojęcia, gdzie były. Czyli co? Czyli rozumiem, że misja wykonana, tak? Hmm. Tak, no, magazyn jakby już jest ukończony. I teraz szpital, ale czekajcie, czekajcie, jak to mamy z tym? trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć. I co? I że niby mam tutaj ulepszyć tę giwerkę. Duży kaliber jest za dwa koła. <laughs> Chamski odrzut. <laughs> Nie wiem, nie wiem, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ale tutaj tego celownika nie ma. Nie wiem, czy to pewnie jeszcze muszę znaleźć jakąś... Jakąś księgę wywiadowczą, czy tam wywia-, przepraszam. Nie księgę, tylko to materiały wywiadowcze są, tak? Hmm, hmm, hmm. Dobra. Na czarną kryjówkę się skierujmy. Zupgrade'ujmy coś tam się da. Co? To są partyzanci czy Niemcy? Czemu oni do mnie nie strzelali wcześniej? O co tu chodziło? Jak prują dzikusy. Oj. Masz poślada ci strzelę.
No przestań rzucać mi tymi granatami, tu pachole jeden. Dobra, gdzie ja mam biec? Tam mam biec. Ale tu bym chciał biec. Dzień dobry. Siema, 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 siema.
Oh, look, it's the celebrity little brother.
Celebrity. To zabawne, to zabawne, naprawdę.
Would you like to make a purchase?
Czemu by nie? Co my tutaj mamy? Działko. A nie, nie, chcemy to. I to mamy hama odrzutu. Magazynek bębnowy, no to trochę by się tych naboi nazbierało. Duży kaliber i ulepszony gwint. Ulepszenie polegające na poprawieniu gwintowania lufy, co zwiększa prędkość obrotową pocisku. Mhm. Jej celność. A, mazyn, a duży kaliber? Która umożliwia zastosowanie cięższych nabojów, zwiększa siłę rażenia. Dobra, poczekajcie jeszcze. Najpierw, zanim to, to woal. Brak ksiąg. Oczywiście. Tarcza ogarnięta. Kształtnący. Mhm. W to inwestujemy, tak jest. Dobra, sześćset siedemdziesiąt pięć. E, pokaż mi jeszcze raz.
What do you need?
Poka, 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 poka. Za pięć stówek. A, to tylko ten tłumik. Chociaż magazynek bębnowy jest za pięćset też. Dobra, to bierę. Zawsze to więcej nabojów, no nie? Uzupełnienie amunicji. Yes, please. Um, tutaj chyba mam jeszcze też mało amunicji, tak. Uzupełnienie amunicji, dzięki. Hmm. jeden na siedem. Ale ja z tego nie korzystam. Działko prędzej, ale działko jest pełne. Dobra, tak w takim razie tak się wybierzmy. Dalej. Gdzie jest wyjście? A tu. Zawsze zapominam.
Come back when you run out of bullets.
Na pewno wrócę. Kurczę, do was zawsze. Zapisywanie gry, okej. To ciśniemy w tamtym kierunku w takim razie. Co ty mnie tutaj od Amerykanów wyzywasz? To nie jest this, tylko this. Tutaj czy jakieś tutaj skrzyneczki. Już się kurczę... O Jezus! O, się zląkłem. Joć! Ajajajajajaj, ja też mam, też mam tarczę. Cwaniaczku. No, poszedł. Patrz, jak mnie zachodzi od tyłu, cwaniak jeden. What the hell? O, oni mnie chcą tu wpędzić do grobu chyba. A ja, ja, szajse, szajse, coś tam, coś tam.
Widzę cię. Już medyka ty potrzebujesz. Aha, bo dostał w, w cymbał. Olelelele. Jeszcze ktoś? Okej, biegniemy tutaj w takim razie szybko, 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 czym prędzej. Okej, mamy sobie tutaj wejść, rozumiem. Siemano.
Welcome back, B J.
A, dzięki.
Good work at the church.
Miło słyszeć. Dobra, gdzie jest ta paniusia? Z nim mam gadać?
Yankee, we looked at the code book you stole from the warehouse, but it's encoded. You'll have to steal the code wheel from the officer's home. Oh, leave no witnesses alive. Check your map to find where the officer lives.
Mhm. No gdzie mieszka ten? Dom oficera. Wejdź do domu generała, znajdującego się w pobliżu magazynu w śródmieściu i przeszukaj go. O, w końcu! W końcu będę mógł do domu oficera wejść. Tak! Rewelacja! Dobra, jest tam ten zapisana gra czy coś? Wejdź do domu oficera, tak, tak, czaję, czaję. Nie tu.
No, my friend, it wasn't an earthquake. That was Blazkowicz.
Good luck out there, B J.
Dobra, zapisywanie gry. Także w tym momencie możemy się pożegnać. Na dom oficera zapraszam w następnym odcinku. Za dzisiaj dziękuję ślicznie, trzymajcie się ciepło i na razie.